Witam Was ponownie w tych naszych kontemplatywnych rozważaniach. Dzisiaj chciałbym parę słów poświęcić zmianie myślenia. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Takie wezwanie kieruje do nas Jezus na kartach Ewangelii zarówno świętego Marka, jak i świętego Mateusza. I na pewno wiemy, że to greckie metanoia użyte w tym tekście oznacza tak naprawdę odwrócić się, bądź też zmienić myślenie, zmienić sposób myślenia. To jest taka istota, która niesie pewną treść w tym wezwaniu. O co tak naprawdę chodzi? Ja powiem szczerze, że <laughs> wiele lat się gdzieś tam nad tym zastanawiam, bo niby mamy tutaj taką treść, zmień sposób myślenia, to znaczy co? To znaczy zacznij myśleć inaczej o swoich bliskich, zacznij myśleć inaczej o swoich staraniach, o swojej duchowości i tak dalej, i tak dalej. Popraw się, zacznij myśleć pozytywnie może, nie wiem. Takie jakieś mi przychodzą w pierwszej chwili skojarzenia, ale tak naprawdę wydaje się, że Pan Jezus idzie głębiej, że chce nas pociągnąć do czegoś, co być może nam umyka, ponieważ próbujemy to zmianę myślenia dokonać jako pewien zwrot w naszym umyśle, a tymczasem ta zmiana myślenia powinna wyjść poza takie granice, które umysł może nam postawić i których często nie jesteśmy świadomi. Takim tekstem pomocniczym chciałbym, żeby była dla nas fragment z Ewangelii według świętego Jana, to jest 9 rozdział. Posłuchajcie. Przechodząc obok, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomym? On czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Jakby z tego zero-jedynkowego obrazu, kto zgrzeszył, on czy oni, Jezus wychodzi zupełnie dalej w inną perspektywę. Nasz umysł, ten płytki umysł, który czy też który funkcjonuje w oparciu o system nerwowy, o mózg, działa tak, jak działa. To znaczy jest takim organem wewnętrznym, który ma pewne swoje zadania, zapewnić przetrwanie, nie wiem, zapewnić oszczędność energii, rozmnażanie i tak dalej, i tak dalej. To są takie funkcje, które ten kontrolny nasz komputer pokładowy nam wypełnia nas, jakby no, to jest jego praca. I pracuje tak, jak umie, to znaczy zbiera doświadczenia, analizuje je, to, co jest dobre i przydatne, zatrzymuje i powiela, stymulując nas do pewnych zachowań, a to, co jest nieprzydatne czy niebezpieczne, w różny sposób nam przedstawia, tak żebyśmy nie wchodzili w sytuacje niebezpieczne, na przykład w postaci lęku. I to jest wszystko sensowne i bardzo dobre i jest to bardzo wydajna maszyna. <laughs> Ale zauważcie, że jakby w spotkaniu z Bogiem własne doświadczenie nie wystarcza. Bóg przekracza nasze doświadczenie, przekracza możliwości naszego umysłu, przekracza też to, co umysł może doświadczyć. Po prostu Bóg jest nieskończenie, nieskończenie, nieskończenie większy, szerszy, głębszy niż nasz rozum. I dlatego no chociażby święty Jan od Krzyża mówi, że na drodze rozumowej nie sposób dojść do poznania Boga. Czyli jakby wychodząc z tej koncepcji można powiedzieć, że to zmieniajcie myślenie będzie polegało na pewnym odejściu w ogóle od myślenia w taki sposób, w jaki my to czynimy. W taki dualny sposób, jak nasz umysł zwykł pracować, czyli zero-jedynkowy, tak, coś jest dobre albo złe, kto zgrzeszył, on czy oni, białe albo czarne, ktoś jest z nami lub przeciwko nam, wróg, przyjaciel i tak dalej, i tak dalej. Pan Jezus niejednokrotnie właśnie w Ewangeliach wychodzi w tym swoim sposobie myślenia, a myślę, że w świętym Janie to jest szczególnie takie widoczne, że wychodzi poza horyzont, który stawiają mu pytający czy słuchacze. Nikodem ma problem, tak? Jakże może się to stać, że człowiek się może narodzić powtórnie? Myśli o tym, co ludzkie, co doświadczalne, co sam przeżył, do czego odwołuje się umysł. A Jezus go cały czas tam wprowadza w taki głąb i dalej, i dalej.
W tym kontekście czytając scenę nawrócenia świętego Pawła też możemy zauważyć bardzo ciekawy, ciekawy, ciekawy moment, jak to się rozgrywa. Posłuchajcie, to są Dzieje Apostolskie, rozdział 9. Gdy zbliżał się już w swojej podróży do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. A gdy upadł na ziemię, usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie? Powiedział. A on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań, wejdź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. I dalej czytamy. Szaweł podniósł się z ziemi, a kiedy otworzył oczy, nic już nie widział. Jeżeli właśnie spojrzymy z takiego punktu widzenia tych spotkań bohaterów biblijnych z Bogiem i tego właśnie czasami rozmijania się w sposobie myślenia, zauważcie, że ta scena pokazuje również taką podobną rzeczywistość. Szaweł, ten faryzeusz, który przecież broni czystości religii, przekonany, że jest w tej grupie, w tym miejscu, która jest po prostu, która ma rację, która ma prawdę. A tu są wichrzyciele. On jedzie z gorliwości, on jest wierzący, tak? Możemy to właśnie podkreślić, że on jest wierzący, on jest wierzący i praktykujący. Natomiast jak się okazuje, rozmija się z Bogiem i go prześladuje. I myślę, że gdy się spotyka z Jezusem, jest jasność, która zaciemnia jego widzenie. On wychodzi z tego spotkania ślepy i jego dotychczasowe widzenie musi ustać, ponieważ spotkał się z kimś, kogo się nie da dostrzec, doświadczyć w ten sposób, w jaki on to do tej pory czynił, czyli w pewnej literze prawa, w pewnym odniesieniu do pewnych ram, jakie narzuca religia. Bóg wychodzi poza wszelkie ramy, poza wszelkie religijne konwenanse i dlatego nasz rozum szukający takich właśnie pewnych schematów będzie miał problem za każdym razem właśnie w takim spotkaniu. Czyli to ta symboliczna ślepota świętego Pawła, symboliczna, fizyczna, bo on tego doświadczył, ale symbolicznie czytana, rzeczywiście może nam jakby tutaj naprowadzić nas na taki obraz, że trzeba w pewien sposób w swoim myśleniu, w swoim odruchowym działaniu troszkę oślepnąć, troszkę je pozostawić, aby mogło narodzić się coś innego, coś, co płynie z serca. Z serca, które rozumiem jako takie nasze centrum naszego ja, centrum, to miejsce, z którego patrzę. Zauważcie, że mówimy o rozumie, i o jego funkcjonowaniu w trzeciej osobie, czyli możemy na niego patrzeć jakby z boku. Ja nie jestem moim rozumem i moim sposobem myślenia, a mało tego, jest wiele takich myśli, których nie chcę, jest wiele takich narzucających mi się skojarzeń, jakichś tam dyskusji wewnętrznych, myślowych i tak dalej. <clears throat> Czyli rozum to nie jestem ja. I mało tego, rozum może mi czasami przeszkadzać, jeżeli nie zrozumiem <laughs> rozum, jeżeli nie zrozumiem, jeżeli nie przyjmę, że on ma swoje ograniczenia i że drogą do spotkania z Bogiem jest droga serca. Droga przez to centrum, z którego ja patrzę, do którego wchodzę i z którego patrzę. Religijność formalna w tym momencie jest tylko pewną pomocniczą funkcją, ale bym powiedział, trzeba być z nią ostrożnym, bo można, tak jak święty Paweł, zagalopować się i tych, którzy są umiłowani przez Boga, odrzucić tylko dlatego, że są inni. Że myślą inaczej, że być może mają jakieś doświadczenie, którym mogliby się z nami podzielić, a tymczasem my stawiamy ich za płotem kolczastym <laughs> naszej religijności. Podobny problem z myśleniem mieli przecież uczniowie, którzy, jak pamiętacie, 3 lata chodzili za Jezusem. Oni zostawili przecież wszystko, byli zdecydowani na tego mistrza postawić swoje życie, ale w godzinie krzyża, jak się okazuje, to ich przerosło, prawda? Ten ludzki lęk płynący z lęku o przetrwanie, z tego lęku płytkiego wyrzucił ich poza orbitę krzyża w tym momencie. I dalej z lęku przed Żydami siedzieli zamknięci. Dopóki nie doświadczysz w sobie życia, które jest większe niż to życie, którym żyjemy, którego bronimy, nie sposób ustrzec się takich sytuacji. Tak? To nie jest coś, żebyśmy się mieli w tej chwili tym katować, czy też próbować to zmienić na siłę, jakoś agresywnie, nie? Trzeba otworzyć się na życie Boże i pozwolić, żeby to Bóg przemieniał nas. I tak naprawdę droga kontemplatywna właśnie taki ma sens, żeby powściągnąć trochę nasze myślenie, planowanie, działanie, a otworzyć się na to, co przychodzi, co jest tu i teraz, na tą obecność, która przecież w tym momencie jest i pozwolić się tej obecności ogarnąć i też przemieniać. Przyjąć wolę tego, który przynosi mi życie takie, jakie ono jest, ze wszystkimi jego problemami, niedostatkami i tak dalej.
I trzy słowa o modlitwie w tym kontekście, o którym rozmawiamy. Pierwszą myślą, którą chciałem się podzielić, jest to, żebyśmy spróbowali teraz przejść przez te punkty już tak odnosząc je do siebie. I pierwszy to jest pytanie, do jakiego Boga się modlisz? Kim jest Bóg, do którego się zwracasz? Jaki On jest? Czy pozwalasz temu Bogu być sobą, to znaczy być innym niż to, co o nim myślisz? Bóg jest nieskończenie przekraczający nasz rozum. Wracając też do tego, co mówiliśmy, każdy obraz Boga, który rozum nam podsunie, będzie tylko pewną projekcją. Będzie być może pomocniczy, ale będzie tylko pewną projekcją. Dobrze jest zwracać się do Boga, któremu pozwalam być Bogiem, czyli tym, kim jestem. Z taką świadomością, że ja żyję dla Niego. Czy w swojej modlitwie próbujesz Boga zmieniać albo wpłynąć na Niego, żeby miał inne podejście do rzeczywistości? Zmienić Jego nastawienie do rzeczywistości. Czy próbujesz zmieniać Boga w swojej modlitwie i oczekujesz, że On się zmieni, zmieni zdanie? Zapewne nie, ale czasami prosząc o coś, możemy jakby działać tak, jakbyśmy chcieli coś wymusić na Bogu. Na Bogu niczego nie musimy wymuszać, On wie, On jest w tym, co nam potrzeba. Dobrze jest Bogu zostawić wolność, ale też mieć świadomość, że On jest niezmienny. Że moja modlitwa nie polega na tym, żebym ja zmieniał Boga, ale żebym pozwolił Bogu zmienić siebie. To jest jakby cel i istota modlitwy. Czy dopuszczasz, że Bóg, zmieniając ciebie, być może całkowicie ma inną wizję, całkowicie podoba mi się taka anegdota, że chłopiec modlił się o rower, nie dostał roweru i zwierzał się rodzicom, że no modliłem się, ale Pan Bóg powiedział nie.
Celem modlitwy jest ofiarowanie siebie Bogu. To są słowa siostry Małgorzaty Borkowskiej, gdzieś tam z YouTube'a wyciągnięte, bardzo myślę trafne. Celem i istotą modlitwy jest ofiarowanie siebie Bogu, czyli nie wpływanie na Boga, nie próbowanie zmienić Go, nie próbowanie czegoś wymusić. Ja mam taką myśl, bo z pewnością Bóg nie traktuje nas jak przedmiotów i też nie chce być przedmiotowo traktowany. Ale myślę, że Jego pragnieniem jest relacja, czyli taka płaszczyzna przyjaźni, zaufania, relacja twórcza. Wydaje mi się, że Pan Bóg nas zaprasza, żebyśmy współtworzyli to, co się dzieje, tą rzeczywistość, w której żyjemy, w której się poruszamy. I nasza otwartość na dialog, na słuchanie jest niezmiernie istotna. Na słuchanie sercem. Na słuchanie sercem i czasami wycofanie właśnie tego płytkiego rozumu. Modlitwa jest ofiarowaniem siebie Bogu. Kochani, myślę, że niech tych kilka spraw nam, kilka takich myśli pomoże wyruszać w taką podróż, którą jest życie, którą jest też duchowość. Przeczytam takie zdanie mistrza Eckharta. Tutaj mi teraz wpadło w oczy właśnie. Mam taką jakąś ściągę i niech to będzie może taka właśnie taka zmiana myślenia. Jest taka podróż, którą musisz odbyć. Jest to podróż bez celu. Nie ma mapy. Poprowadzi cię twoja dusza i nic nie możesz zabrać ze sobą. To nic to jest być może wszystko, co mam do zaoferowania Bogu. Nic więcej niż moja pokora, czy też próba bycia pokornym i przyjęcie to, czego On oczekuje i co mi ofiarowuje, takim jakie to jest. A jak życie pokazuje, to, co jest trudne i niewygodne, często jest rozwojowe, więc w tym Bożym planie być może takie myślenie Jezus chciałby nam w jakiś sposób zaimplementować, żebyśmy nauczyli się żyć i przyjmować to, co jest i czytać to jako obecność i objaw działania Boga w naszym życiu.
Najmilsi, mówię czasami skrótami myślowymi, też mam tego świadomość i nie wszystko musi pasować do wszystkiego. Na pewno nie jest to doskonałe, co mówię, bo bardzo spontaniczne. Ale mam nadzieję, że wyciągnięcie z tego, co wam pasuje i co was buduje, a to, co może jest jakoś nie po linii waszego serca, to po prostu <laughs> zostawcie. Pan Bóg wie, co chce powiedzieć przez to, co ja tutaj robię. Ufam, że objawia się właśnie również w tym.